Serdecznie Państwa witam na spotkaniu naszym ostatnim z naszej inicjatywy w sprawie podpisania już końcowych deklaracji współpracy na temat partnerstwa wodnego z samorządem tutaj powiatowym, jak i gminnym na terenie naszego powiatu. Drodzy Państwo, wszyscy wiemy, jak ważna jest sprawa retencji wodnej, nie tylko w całej Polsce, ale szczególnie w naszym województwie, ponieważ należymy do czołówki, że tak powiem, niechlubnej województw najbardziej zagrożonych suszą, więc to spotkanie może nie tak liczne, ale bardzo dostojne w osobach tutaj zaproszonych i kompetentnych. Będziemy mogli tą deklarację podpisać i jeszcze wymienić doświadczenia i spostrzeżenia odnośnie małej retencji wodnej.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie.
Pani Agata Pilecka.
Pilecka Agata, Lubuski ODR, wszyscy się już tutaj znamy, wszystkich Państwa kojarzę, Panią Beatę również. W ubiegłym roku Pani zawsze z nami jeździła z Urzędu Marszałkowskiego, także witam serdecznie. Szkoda, że niektórych z Państwa nie ma, nie wiem, czy to wynika z tego, że nie... Tych, co są, to witam podwójnie. Myślę, że mam nadzieję, że to wynika z sezonu urlopowego, bo we Wschowie było zainteresowanie bardzo duże przedsięwzięciem, jakie tutaj organizujemy, czyli Lokalnym Partnerstwem Wodnym. Dlatego jestem zdziwiona, ale mam nadzieję, że nadrobią to jakoś, ponieważ dzisiaj oficjalnie podpisujemy deklarację współpracy. Jedna instytucja już podpisała deklarację współpracy ze Wschowem. Tutaj jest to Osowa Sień, tak? Także z tamtym gospodarstwem mamy już podpisaną deklarację współpracy. Ostatnio przesyłałam maila, wysyłałam Państwu i deklarację współpracy, do wszystkich mail dotarł, tak? Czyli wszyscy Państwo są zapoznani z tym, jak wygląda deklaracja współpracy, jak wygląda regulamin, jak wygląda zarządzenie, które zostało wydane w ubiegłym roku. Czy ktoś z Państwa chciałby jeszcze o to spytać?
Tak.
Słucham.
W mailu, który Pani przesłała, jest napisane, że podpisanie tej deklaracji obliguje do złożenia inwestycji. Proszę mi wytłumaczyć, co to znaczy, bo w regulaminie ani w deklaracji nie ma takich zapisów.
Ponieważ regulamin i deklaracja są tylko tak jakby dla Państwa takim zabezpieczeniem stworzonym wewnętrznie u nas w ODR-ze, zabezpieczeniem potwierdzającym, że Państwo nie muszą i nie będą musieli na żadnym etapie wkładać żadnych środków finansowych w Lokalne Partnerstwo Wodne. Ten regulamin powstał, tak jak tutaj powtarzam, u nas wewnętrznie, ja go stworzyłam z naszą panią prawnik i on nie jest wymogiem z ministerstwa, że w ten sposób ma wyglądać, tylko wymogiem było, że ma być jakakolwiek deklaracja czy pismo, które potwierdza, że Państwo są w partnerstwie wodnym, żebyście mogli potem składać wnioski do agencji o inwestycje, o których będziemy za chwilę mówić. Czyli po to jest ten regulamin, ale nic tam nie ma właśnie o tym, co Pan wspomniał, ponieważ to jest wytyczna z ministerstwa. Przesłałam ostatnio w mailu cytat, tam był taki na dole, że pan Wiśniewski, czyli przedstawiciel Tak jakby pani Beata tutaj poznała pana Wiśniewskiego, była na spotkaniu w Warszawie z Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Potwierdził ostatnio w mailu, bo zostało mu zadane takie pytanie, że członkowie lokalnych partnerstw wodnych dostaną więcej punktów przy składaniu wniosków do agencji o inwestycje, które będziecie chcieli, na inwestycje, które będziecie chcieli zrealizować.
Na inwestycje.
Więc o to mi chodziło w tym mailu, że bycie...
A rozumiem, że ale to, bo tak z tego można było zrozumieć, że ten, który podpisze deklarację, musi obligo złożyć jakiś wniosek inwestycyjny.
Nie, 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 nie.
Tak to można było odczytać.
Źle to ujęłam w takim razie. Stąd może było potem tyle. Tutaj chodziło o to, że mają Państwo taką możliwość i dostajecie Państwo więcej punktów przy tych inwestycjach.
Tak, jasne. I to będziemy mieć przez tą preferencję pisania wniosku.
Tak, wcześniej w ubiegłym roku było...
To jest benefit, nie jakaś kara.
Tak, to jest, nie ma żadnego przymusu.
Nie, a tego mówię tam to.
Państwo możecie dołączyć do lokalnego partnerstwa wodnego, a w ogóle nie złożyć wniosku o żadną inwestycję, tak? Nikt nikogo do niczego nie zmusza. W każdym momencie można od partnerstwa również z partnerstwa odstąpić, tak?
Jasne. Powiedzieć, czy te inwestycje, o których mówimy, które my będziemy mogli, o których będziemy mogli wnioskować, czy one tylko będą obejmowały takie inwestycje infrastrukturalne, czy również zakup sprzętu na przykład do wykonywania pewnych czynności związanych z retencją, melioracją i tak dalej. Na przykład strzelą. Czy będzie można wnioskować o zakup koparki na przykład do pogłębiania rowów, albo urządzenia do odmulania na przykład cieków, czy kosiarki do koszenia poboczy rowów, czy jakichś tam innych cieków. Czy to tylko mówimy o inwestycjach infrastrukturalnych, typowych, wykonanie jakiegoś mini zbiornika, czy zbiornika retencyjnego, czy zestawu?
Więc tak. Mogę powiedzieć, co zostało powiedziane na ten moment, a mamy z ministerstwa przekazywane informacje są takie. Mogą Państwo składać deklaracje na inwestycje związane z wodą, tak jak Pan tutaj wspomniał, zbiorniki, przebudowa i tak dalej. Za chwilę dojdę do tych urządzeń. Nie można na kanalizację, nie można na promocję, czyli wszelkiego typu wydawanie broszur i późniejsza promocja powiatu bądź organizacja szkoleń, jeżeli Państwo chcieliby uświadamiać społeczeństwo w kwestii wodnej, to nie, to te dwie rzeczy na te nie można. A czy można na urządzenia? To nie zostało tak jakby sprecyzowane,
Dopowiedziane.
Celem jest mała retencja, więc drodzy Państwo.
ale ja uważam, że nie, ponieważ
Bo ja to mówię, przepraszam za słowo, Wojtku, w kontekście na przykład powiatowej spółki
Ale małą retencję też trzeba. Nie
Ja wiem, o czym mówisz.
wodnej, która na przykład jest jeszcze niedosprzętowiona, nie?
Tak. Ja wiem, bo rozmawiam tutaj z panem prezesem i to jest jego główna bolączka, ten brak sprzętu, ale pieniądze są głównie przeznaczone, celem jest zabezpieczenie wodne, prawda?
Więc jeżeli się kupi sprzęt, a nie zrobi się inwestycji wodnej, to no tak,
No ale ten sprzęt służy do polepszania retencji poprzez odmulanie rowów, pogłębianie, toczenie.
owszem, ale my nie możemy tego zostawiać na przyszłość. To już ma być robione teraz.
Dokładnie.
Tu i teraz, prawda? Nie może być tak, że kupimy...
Przyjść.
Ale przepraszam, że wejdę w słowo.
Znaczy ja Państwa rozumiem.
Mamy fajnie działającą spółkę, powiatową spółkę. Dynamicznie rozwijana i fajnie pracująca. Uważam, że to, co my na przykład ze Sławy mamy zaplanowane, na co byśmy chcieli złożyć wnioski, to spółka idealnie się wpasowuje tutaj w tą robotę, ale gdyby mieli sprzęcio, to oni zarabiają, oni robią tutaj pożyteczną robotę i są miejscowi zarazem, jednocześnie oni by się rozwijali dla dobra całego powiatu.
Czyli rozumiem Pani, my składamy wniosek na przykład w imieniu spółki na sprzęt, a Czarek, pan burmistrz składa na przykład wniosek na inwestycję związaną z konkretnym ciekiem. I teraz ładnie, nie musimy brać jakichś firm zewnętrznych i tak dalej, i tak dalej. Robimy to swoimi siłami.
Tak, to jest bardzo zasadne, co pan burmistrz tutaj zauważył, ale no, drodzy Państwo, musimy już mieć, jeżeli składamy wniosek do Agencji Restrukturyzacji, musimy złożyć wniosek pod konkretną inwestycję wodną. Wodną, nie zakup sprzętu tylko i wyłącznie.
No, okej, rozumiem, bo to pytanie takie
Więc
No
było
To znaczy
dlatego...
tak.
ja Panów rozumiem, jeżeli mogę teraz ja coś powiedzieć.
powierzchownie.
Bardzo często poprawa jakości gospodarki wodnej jest związana z zakupionym sprzętem. Ja to wszystko rozumiem. Nie ma jednoznacznej odpowiedzi, bo nie padło dotychczas takie pytanie, czy można inwestować w sprzęt i nigdzie w tych planach raczej takich inwestycji nikt nie pisał. Nie wynikało to prawdopodobnie z tego, że nie mają takich potrzeb, tylko jakieś inne potrzeby były dla nich bardziej ważne, tak? Ja uważam, że osobiście, że nic Państwu nie zaszkodzi złożyć w tym planie, który tutaj będę Państwu za chwilę również pokazywać kolejny raz, napisać tych inwestycji, a jeżeli potem się okaże, bo te plany są sprawdzane w ministerstwie, że takie rzeczy nie mają prawa bytu, to po prostu do agencji Państwo nie będą aplikować o ten sprzęt. Warto, jeżeli składać będziecie plan tutaj i będziecie pisać inwestycje o sprzęt, to żeby napisać jeszcze jakąś, tak? Jeżeli wykluczony zostanie ten sprzęt, żebyście nie zostali Państwo bez możliwości wykonania jakichkolwiek inwestycji, tak? A dlaczego uważam, że sprzęt raczej nie przejdzie? Ponieważ tutaj liczą się ramy czasowe. A jak określić ramę czasową sprzętu, który będzie eksploatowany przez najbliższe na przykład 20 lat wykorzystywany, tak? Gdy padło pytanie w ubiegłym roku, że jest odnowienie tam cieku wodnego i coroczne jego odnawianie, to padła odpowiedź jasna, że nie, takie coś nie może być, bo musi być określona rama czasowa.
Czyli rozpoczęcie inwestycji, zakończenie
Inwestycja Dokładnie. A jak napisać to przy sprzęcie, prawda?
Wykonanie. Wykonanie zadania.
Jeżeli ja aplikuję o wnioski do KSOW-u, jest to inna instytucja, to ja nie mogę kupić sprzętu, który zostanie na stałe w naszej siedzibie Wojewódzkiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego. Takich rzeczy nie można zakupić. Nie wiem, jak oni przewidzieli to tutaj, dlatego uważam, że jeżeli mają Państwo inwestycję związaną z zakupem sprzętu, to warto wpisać jeszcze jakąś, żeby były dwie.
Nie można się, drodzy Państwo, zatrzymać na zakupie sprzętu, bo może być tak, że ktoś, bo nie ukrywając w rozmowach w ministerstwie, to tak w sposób dorozumiany liczono na powiatowe spółki wodne, nie? Bo kto ma de facto fizycznie robić to wszystko, nie? Tą małą retencję, więc no, powiatowa spółka wodna ma ku temu narzędzia jakieś i możliwości.
Jest problem tylko w tym, że w zależności od kwoty tej inwestycji, no to jednak będzie trzeba ogłaszać prawdopodobnie przetargi, nie? Bo to będą kwoty, no w zależności jakie kwoty jeszcze będą, nie?
Więc jeżeli ta dotacja...
Czyli spółka wodna i tak ewentualnie może przystąpić do przetargu, nie? Ale
No, czyli są.
W jakim trybie będzie można modyfikować plan inwestycyjny?
No na ten moment, jeżeli chodzi o stare powiaty, no to miałam 3 modyfikacje.
Nie, bo ja rozumiem tak, jest przygotowany taki plan, on trafia do ministerstwa, jest zatwierdzany. Jeżeli gmina zmienia plan, to w jakim trybie będzie można go zmienić?
Korekta.
Nie.
Czy nie? Czy on jest zatwierdzany na jakiś okres, tak? Jakiś przedział czasowy, inwestycyjny?
tylko tą inwestycję, załóżmy, samorząd musi też wpisać swój plan inwestycji.
Ja wiem, ale w ciągu roku czy dwóch może ci się zmienić coś, tak?
No może.
Coś ci wypadnie, coś chcesz dołożyć, więc moje pytanie jest takie, w jakim trybie będziemy mogli to zrobić,
Dlatego,
To jest Marek, to jest o tyle dobre, że to jest bez własnych nakładów, nie?
tak? Jeżeli to jest plan, który jest...
Czyli tu jak gdyby nie ryzykujesz.
Ja wiem, ale to jest plan, który jest zatwierdzany przez ministerstwo i jeżeli on jest zatwierdzany na dłuższy okres czasu i tam nam powiedzą, że w przeciągu 5 lat nie wolno go zmieniać, tak? No to on jest dosyć sztywny i podejście do przygotowania tutaj naszych propozycji będzie zupełnie inne niż w sytuacji, kiedy będziemy mogli to zmieniać powiedzmy co roku, tak?
znaczy ja uważam, odpowiadając tutaj na pytanie, że to, co zostanie zamieszczone w planie, plan jest tak naprawdę tylko szacunkowy.
Mhm.
To, o co Państwo będą aplikować do agencji, jest kluczowe. Tylko chodzi tutaj o to, żeby to nie było, że tutaj Państwo na przykład piszą właśnie o koparkę, a potem do agencji aplikują o coś cokolwiek innego.
Nie, ja pytam o coś innego. Jeżeli ja mam przygotowany plan, on jest zatwierdzony, natomiast zdarzają się takie sytuacje, że
To, co tu się znajduje. Mhm.
Tak.
trzeba reagować powiedzmy nagle i pojawia mi się inwestycja, którą muszę zrealizować, tak? Wodną, no celowa, jej nie ma w planie, to w jakim trybie będę mógł to zmienić?
Panie burmistrzu, nie pojawiło się tego pytanie. Dowiemy się i damy odpowiedź stosowną.
No bardzo bym był wdzięczny, bo tak jak mówię, to jest ważne, tak?
Dobrze. Dobrze, tak. No pewnie, bo to jest
Sytuacja jest dynamiczna i...
do 2030 roku, więc to jest bardzo ważne pytanie.
To jest takie.
No.
To też nie jest tak, że my teraz piszemy plan i
Nie, bo rozumiecie Państwo, mamy do 2030 roku 8 lat. Tak? My dzisiaj możemy coś zaplanować, natomiast za 3-4 lata może się okazać, że ważniejszy z punktu widzenia Z punktu widzenia retencji i potrzeb gminy pojawia się jakaś inna inwestycja.
Tak.
I jeżeli to jest dosyć sztywne, no to właściwie w tym momencie ta inwestycja będzie trudna do zrealizowania z udziałem środków zewnętrznych.
To może odpowiem Panu, Panie Burmistrzu, jak to wyglądało w poprzednich powiatach. Plany zostały wydane w kwietniu. Dostałam telefony 2 czy 3, że oni chcieliby zmiany w planie. I my tych zmian dokonaliśmy, tylko już nie w wersji papierowej, tylko w wersji elektronicznej. I ja to wtedy do ministerstwa wysłałam te zmiany, tak?
Nie, okej, tylko moje...
Więc myślę, że to będzie działać na tej samej zasadzie i myślę, że ramą czasową jest ten 2030, że jak będzie się coś zmieniało, to będą Państwo mogli robić te zmiany na bieżąco, do nas wysyłać, ale to jest tylko w tym momencie spekulacja, tak jak Pan dyrektor powiedział, dowiem się i odpowiem na to pytanie.
Ja wiem, no to jest kwestia takiej, ja bym chciał przynajmniej mieć taką pewność, że ten plan nie będzie sztywny przez najbliższe 8 lat, tak? Że właściwie będę mógł tylko aplikować o środki na to konkretne zadanie, które jest tam wpisane. Natomiast tak jak powiedziałem, za 2-3 lata może się pojawić coś nowego i stąd moje pytanie, czy będzie możliwość modyfikowania w tym okresie, w tym przedziale czasowym naszych planów inwestycyjnych.
To będzie już pod zarząd zlewni Zielona Góra, czyli to nie podlega pod Zieloną Górę Szprotawa, nie? Tak jest.
Panowie okazji oczyszczenie, kamerowanie na
Po jednej sztuce na ten?
No, już pani Emilia dał jeden, no to.
samym krążkowym.
No bo polski regulamin.
Tam zawodowy
Czy ministerstwo do tego jakieś uwagi wnosi, na przykład, że należy to uzupełnić, nie wiem.
Nie, to nie
Czy to będzie, bo rozumiem, że trzeba będzie jakoś oszacować koszt
Nie, to nie Ja to opracowałem została
Tak.
danej inwestycji.
Jeżeli nie
A jeżeli na przykład tutaj nie ma wpisane, a ktoś bardzo będzie chciał to wykonać, no to będzie musiał jakoś przystąpić do
no nie mamy rację.
Będzie musiał tutaj ten koszt oszacować na nowo.
wyliczenia.
Dokładnie.
Nie wiem.
To jest do tego.
We Wschowskim składam deklarację do LPW,
Nie,
Tak.
ale czy w pozostałych też?
Tak. Jak najbardziej można, jeżeli tereny, na których będzie wykonywana inwestycja, są na terenie innego powiatu, można złożyć deklarację w tamtym powiecie, a można zostać tylko w tym, a po prostu potem z włodarzami z innych terenów się dogadywać.
Aha, czy ja... Tak. Innych. Tak.